W dzisiejszym odcinku odwiedzimy nowe restauracje w Zakopanem. Poznacie kilka naprawdę różnorodnych miejsc. Oczywiście nie zabraknie czegoś lokalnego na początku szlaków Tatry, ale spróbujemy też kuchni włoskiej, dań wegańskich czy kawy speciality. Co więcej, przynajmniej w dwóch lokalach znajdziecie ciut przystępniejsze ceny. Jesteście ciekawi? To zaczynamy! Hej, witajcie, z tej strony Maciej. Jesteśmy właśnie w Kuźnicach, gdzie sprawdzimy jedną z nowych restauracji, która pojawiła się w ostatnich miesiącach na Podhalu. Siedzimy w Zakopanem i okolicach już od wielu, wielu dni i nie tylko nagrywamy dla Was vlogi z tego regionu Polski, kolejne vlogi na kanale, ale też przygotowujemy, jak już pewnie wiecie, e-booka. Taki przewodnik po odwiedzanych restauracjach. Znajdziecie w nim zarówno rekomendacje knajp, karczm, gospód i tych takich bardziej wykwintnych miejsc, a także nasze propozycje miejsc na nocleg, czy informacje o regionalnych daniach. W e-booku znajdziecie więcej poleceń niż w naszych filmach, a w dodatku, by się dowiedzieć, gdzie warto zjeść, nie będziecie musieli się przebijać przez kilkadziesiąt czy kilkaset minut filmów. Słowem, dostaniecie wszystko na tacy. Teraz, gdy to oglądacie, e-book nie jest jeszcze dostępny, ale jego premiera jest tuż, tuż. Jeśli chcecie zostać poinformowani o jego premierze jako pierwsi, no to zapiszcie się proszę do newslettera. Poniżej linkuję do strony, na której możecie się zapisać do newslettera. Link też jest oczywiście w opisie i w pierwszym komentarzu. Po zapisaniu się, po podaniu maila, pojawi się w nim link, który należy kliknąć, by potwierdzić zapisanie się do newslettera. Jest to trochę skomplikowane, ale takie jest europejskie prawo. Dzięki zapisaniu się do newslettera zostaniecie poinformowani o premierze e-booka jako pierwsi. Tyle słowem wstępu, zasubskrybujcie nasz kanał i lecimy z jedzeniem. Tak jak mówiłem, jesteśmy w Kuźnicach. Tutaj w Kuźnicach parę miesięcy temu powstała leśniczówka. W takim ładnym drewnianym domku jest lokal, który sam siebie określa jako Resto Bar. Znajduje się przy wejściu na szlak na Kasprowy. Blisko też tej słynnej kolejki na Kasprowy. Jeśli będziemy mieć szczęście, to zobaczymy tam po mojej lewej stronie, jak ta kolejka jedzie, sunie, kursuje, jak zwał, tak zwał.
Kursuje.
Tutaj generalnie z Kuźnic startuje dużo różnych szlaków, nocal, hale gąsienicowe, no tego jest mnóstwo. No i leśniczówka jest w takim fajnym miejscu, że tutaj można zacząć naszą wyprawę, zjeść sobie jakieś śniadanie albo inny posiłek, albo też zakończyć i te wszystkie kalorie spalone w trakcie wędrówki po prostu uzupełnić. Chciałem wam tutaj jeszcze długo i długo opowiadać, co jest w menu, jakie tutaj jest pyszne śniadanie, bo już je tutaj jedliśmy wczoraj, ale widzę, że przyszły nasze pierwsze dania, więc chyba trzeba się nimi zająć. Ja już popijam jagodową lemoniadę, bardzo smaczną. No i próbujmy, próbujmy, co tutaj dobrego. Jesteśmy w trójkę, więc troszkę dzisiaj zamówiliśmy i zaczęliśmy od dań chrupiących. Mamy chrupiące pierogi z jagnięciną, smażone, bardzo, bardzo piękne. I w środku jest, słuchajcie, farsz z szarpanej jagnięciny, ale mocno doprawiony, co zresztą widać po kolorze. Przepyszne pierogi, no i chrupiące, to może usłyszycie?
I to jest pierwsza rzecz, którą tutaj w leśniczówce możemy Wam polecić. Drugą są, uwaga, uwaga, skrzydełka z kurczaka w takim orientalnym, słodko-kwaśno-pikantnym sosem, z sezamem, z kolendrą, polane limonką, w panierce również, bardzo chrupiącej. No i do tego mamy soczyste skrzydełka z kurczaka. To są takie całe skrzydła, możecie zamówić w wersji 3 sztuki lub 6 sztuk. No i szczerze polecam, to w ogóle nie jest podhalańska, zakopiańska rzecz, ale są tak pyszne te skrzydełka. Wiecie, że ja uwielbiam skrzydełka z kurczaka, że ja uwielbiam kurczaki w różnych glazurach. No i to jest coś, co mi naprawdę bardzo mocno smakuje. Dwa kolejne dania. Jedno z nich to prawdziwy hit. Szpecle z kapustą kiszoną, czyli kluski kładzione, kapusta kiszona, pesto takie bazyliowo-pietruszkowe, no i jajo wsadzone do tego, troszkę boczku, niewielka ilość boczku. Jest to przepyszne, te kluseczki są super przede wszystkim. Ja wiem, że niektórzy jak schodzą z gór, to chcą zjeść wielki kawał mięsa, ale to też by pasowało po jakiejś krótszej wycieczce. A jeśli chodzi o lekkie dania, no to mamy sałatkę z pomidorami i buncem, różnokolorowe pomidory, trochę pesto, no i bunc w kostkę. No to zawsze dobrze smakuje, jeśli są dobre składniki, jeśli są dobre pomidory. I tak tutaj jest. Kolejny zestaw dań. Tym razem dania takie solidniejsze. Mamy placek po zbójnicku. Tutaj w wersji z twarogiem i wędzonym pstrągiem, ale można też zamówić z takim sosem mięsnym. Ja nigdy, szczerze mówiąc, placka po zbójnicku z wędzonym pstrągiem nie jadłem i stwierdziłem, że to musi być świetna opcja. Jest troszkę tego wędzonego pstrąga, jest dużo twarogu, dużo ziół i to się świetnie komponuje z naprawdę fantastycznym plackiem ziemniaczanym. Mamy też takie wersje pyr z gzikiem, z dodatkiem pesto i też wielu ziół. To dla maniaków ziemniaków zdecydowanie. A trzecia rzecz to też jest propozycja wegetariańska, tak jak te ziemniaki, czyli bakłażan, grillowany bakłażan, również z pesto, również z ziołami, też bardzo smaczny. No i musieliśmy też zamówić fryteczki. Tutaj są frytki w wersji z oscypkiem. Oscypek jest tarty na górę tych frytek. No i do tego jest taki sos, ketchup, majonez, wymieszany ze sobą do frytek, pasuje idealnie. Nie zdziwię Was, najbardziej smakowały mi skrzydełka orientalne. Trochę dlatego, że w chwili, gdy my to nagrywamy dzisiaj, to jest nasz przedostatni dzień dwutygodniowego pobytu w Zakopanem. Już takie inne rzeczy, takie inne smaki bardziej do nas przemawiają niż wciąż ta kuchnia regionalna i podhalańska. Niemniej no te skrzydełka były fantastyczne. No a druga rzecz to ten placek po zbójnicku za to, że on jest taki troszkę inny. To było kilka propozycji z karty, która jest dość obszerna, choć jest też bardzo różnorodna. Nie spróbowaliśmy na przykład tutaj już kultowej powoli zapiekanki. Są też kanapki, w tym kanapka ze schabowym. Tutaj słyszeliśmy od obsługi, że czasem ona jest zabierana po prostu w góry, jako taki prowiant. No fajna rzecz. Są inne pierogi, jest kebab, jest burger, jest pstrąg z patelni, jest langosz. Wczoraj, tak jak mówiłem, byliśmy tutaj na śniadaniu i jadłem kiełbaski jagnięce z leczo.
Z jajkiem, z sałatką, z taką sałatką z pietruszki oraz z pieczywem. I myślę, tak mi się wydaje, że to było najlepsze śniadanie, jakie jadłem w Zakopanem, słuchajcie. No przepyszne były te kiełbaski przede wszystkim. Dodatki też dobre, ale te kiełbaski były takie faktycznie mocno mięsne, takie mocno jagnięce, dobrze doprawione, soczyste. I o to chodzi w śniadaniach, zwłaszcza w takim miejscu, kiedy idzie się później w góry. W tym miejscu też jest po prostu bardzo ładnie, jest dużo natury wokół, sama leśniczówka jest piękna. My tutaj robiliśmy też sesję zdjęciową do naszego przewodnika, taką okładkową. No i po prostu fajnie tutaj się siedzi. I pewnie jeszcze interesują Was ceny. Zacznę od tego śniadania, kiełbaski jagnięce 25 zł. Chrupiące, bardzo chrupiące skrzydełka orientalne, 3 sztuki 15 zł, 6 sztuk 29 zł. Szpecle z kiszoną kapustą 27 zł, pierogi z jagnięciną 29 zł, pomidory z bundzem 29 zł, grillowany bakłażan 25 zł, placek po zbójnicku 33 zł, no i frytki z oscypkiem i sosem 13 zł. Takie tutaj są ceny, myślę, że całkiem przystępne. Kolejna nowa restauracja, którą odwiedzamy w Zakopanem, to Las. Jest to restauracja wyjątkowa, bo jest to restauracja wegetariańsko-wegańska. 90% menu jest wegańskie, a wszystko jest w 100% bezmięsne. To, co dzisiaj zamówiliśmy, będzie wegańskie tylko i wyłącznie. Będą zupy i będą dania główne. Myślę, że to jest fajne miejsce jako taka odmiana od zakopiańskiej gastronomii, gdzie jednak mięso dominuje. Mamy już zupy, spróbujemy i zobaczymy. Obie zupy, tak jak mówiłem, są w 100% wegańskie. Mamy zupę meksykańską i zupę tajską. Zupa meksykańska wydaje mi się być bardziej treściwa. Jest dużo sojowego granulatu, jest trochę cieciorki, jest fasola, jest kukurydza. Gęsta, bardzo gęsta zupa. Ale w sumie byłaby chyba smaczniejsza, gdyby była bardziej intensywna, z większą ilością przypraw i przede wszystkim ostrzejsza. Ostra jest za to zupa tajska. Trochę przypomina taką zupę tom yum. Jest kwaśna, jest pikantna, zabielona mleczkiem kokosowym z dodatkiem pieczarek, kukurydzy, papryki czy cebuli. No i tutaj już jest ta ostrość, jest ta pikantność, jeszcze bardziej nas to rozgrzewa. Także przy następnej wizycie postawiłbym chyba na zupę tajską. One są tutaj w mniejszych rozmiarach, 300 ml. Można też zamówić większą, taką pokaźną, prawie półlitrową michę z zupą. No ale my czekamy na inne dania, więc nie chcieliśmy za bardzo się objadać na start. Po dwóch zupach czas na dwa danie główne, jedno takie bardziej orientalne, drugie to danie włoskie. A danie orientalne to curry. Curry z dodatkiem kalafiora, który bardzo fajnie chrupie. Do tego jest ciecierzyca. Całkiem smaczne, z dobrze zrobionym ryżem, rozgrzewające. Ja bym to też troszkę doostrzył, tak jak tę zupę meksykańską. No ale widocznie nie ma aż tak bardzo na ostre dania tutaj popytu. To curry mi się tak domowo kojarzy, podobne robi Sonia od czasu do czasu. A druga rzecz to lasagna. Lasagna z wegańskim serem, z soczewicą, oczywiście z pomidorami i też jest ona naprawdę dobra.
Nawet chyba bardziej mi ta lasagna smakuje niż to curry, ale to może dlatego, że po prostu no, w domu czegoś takiego nie jem, a curry zdarzało mi się. Też bym nazwał tę lasagne taką domową mimo wszystko. Zresztą jak całą kuchnię tutaj w tym miejscu. Jeśli przyjeżdżacie na przykład do Zakopanego na tydzień i nie chcecie dużo wydawać na jedzenie, nie chcecie iść naszym szlakiem, tylko chcielibyście raz dziennie zjeść coś bezmięsnego w przystępnej cenie, no to tutaj Las chyba jest dobrym wyborem. Ile to wszystko kosztuje? Zupa jedna i druga po 12 zł, danie główne jedno i drugie po 22 zł. No i piliśmy jeszcze kombuczę, jedna po 13 zł, także łącznie wyszło 94 zł, ale na dobrą sprawę jedno takie danie główne na osobę by wystarczyło i byłoby też smacznie i sycąco. My idziemy dalej, choć daleko nie przejdziemy. Obok lasu, w tym samym budynku, mieści się bowiem kawiarnia La Mano, jedyna kawiarnia speciality w Zakopanem i chyba jedyna na Podhalu. Co to oznacza? To oznacza, że po pierwsze używa się tutaj ziaren jakości speciality, czyli tych najwyższej jakości, zarówno do parzenia w ekspresie, jak i alternatywnymi metodami parzenia kawy, czyli na przykład w formie dripu, aeropressu czy chemexu. Ja tutaj wziąłem dripa i co ciekawe, my tu już jesteśmy trzeci raz. Jesteśmy w Zakopanem od 5 dni, jeśli dobrze liczę, a jesteśmy tutaj po raz trzeci. No bo tak jak mówiłem, to jest jedyna kawiarnia speciality, czyli jedyna kawiarnia w Zakopanem na Podhalu z tak smaczną kawą. Pierwszy raz za to wzięliśmy coś słodkiego. Jest to ucieraniec z morelami i nektarynkami. Sonia ma flat white. Popijemy, pojemy, wrażenia opowiemy. Kawa, słuchajcie, doskonała, tak jak i dwa poprzednie razy tutaj. Drip delikatny, taki też chciałem dzisiaj. Lekko taki owocowy. A u Soni jest flat white. Flat white też bardzo dobrze wykonany. Zauważyłem, że czasem tak się zdarza w kawiarniach speciality, że czasem lepsze są te kawy parzone alternatywnymi metodami, a czasem jednak te kawy z ekspresu. Nie zawsze ten poziom jest wyrównany w jednym i w drugim przypadku. No siłą rzeczy nie każdy może się we wszystkim specjalizować, a tutaj ten poziom jest, myślę, równie wysoki w jednym i w drugim przypadku. To ciasto też bardzo smaczne, takie domowe, proste, z owocami. Owoce tutaj nadają słodyczy całości i to jest super. A generalnie La Mano to nie tylko kawiarnia, ale także sklep. Możecie kupić kawę speciality w ziarnach, możecie kupić akcesoria do parzenia kawy. Są kawiarki, są młynki, no, wiele różnych rzeczy tutaj możecie kupić. Jest dużo książek, nie tylko o kawie, ale też o winach, o jedzeniu, o O górach też, także wino. Wino i to też takie ciekawe, bo to są wina naturalne. Także nie tylko picie kawy, ale też możliwość zakupu wielu fajnych rzeczy. Jakie są ceny w La Mano? Za kawę z dripa zapłacicie 16 zł, flat white jest tańsze, kosztuje 12 zł, a za ucierańca wyszła dyszka. Przyszliśmy do restauracji Per Amore. Jest to restauracja włoska, która otworzyła się w zeszłym roku jakoś w wakacje. Dość obszerne menu, są zarówno makarony, jak i dania drugie, czyli wszelkie mięsa, ryby, owoce morza. Są też antipasti, zupy, no i pizza. Zamówiliśmy makaron, danie i pizzę. Deserów też pewnie nie odpuścimy, także czekamy. Najpierw będzie pizza, bo na pizzę tutaj się czeka o wiele krócej niż na danie. Jeśli chodzi o pizzę, to w menu jest kilkanaście, jeśli nawet nie ponad 20 różnych pozycji i my zamówiliśmy jedną z tych takich najbardziej się wyróżniających, bo przygotowaną troszkę inaczej. Jest to pizza caprese, która jest zrobiona niby trochę w stylu pizzy neapolitańskiej, z grubszymi brzegami, ale chyba korzystając z tego samego ciasta. Pizza faktycznie ma wyrośnięte te brzegi, ale jest dość chrupiąca. To ciasto jest naprawdę mocno chrupiące, bardzo smaczne. Nie przypomina takiej pizzy w stylu neapolitańskim, którą jemy na co dzień w różnych miastach, ale nie o to chodzi. To jest taka wersja, powiedzmy, autorska, a najważniejsze jest to, że jest po prostu bardzo smaczna, zarówno jeśli chodzi o ciasto, jak i o dodatki, bo sos pomidorowy jest bardzo wyrazisty. Na środku mieliśmy taką kulkę mozzarelli, takiej świeżej mozzarelli, która chyba w piecu nie była, bo jeśli była, to była bardzo krótka. Do tego są pomidorki oraz pyszne, wyraziste prosciutto di Parma. Zawsze jak jestem w nowym miejscu i zamawiam pizzę, to zawsze troszkę się boję, czy to spełni jakieś moje oczekiwania. Smakuje inaczej niż myślałem, że będzie smakować, ale i tak bardzo dobrze wjeżdża i myślę, że jeśli szukacie pizzy w Zakopanem, no to Per Amore będzie dobrym wyborem. Ja tutaj z chęcią bym wrócił spróbować innych placków, tych takich bardziej klasycznych i też jest jakieś calzone, także może kiedyś się uda. Primi piatti, czyli pierwsze danie, makaron oczywiście, tutaj spaghetti cacio a pepe, czyli makaron spaghetti, do tego sezonowany ser pecorino oraz grana padano oraz czarny pieprz. Sos mocno serowy oczywiście, pieprz też gdzieś się tutaj przebija, jest to taka pieprzna zadziorność, ale przede wszystkim jednak czuć to pecorino. Danie słone, intensywne i na fajnym makaronie. Ten makaron jest taki ugotowany al dente, czuć, że się go gryzie. Bardzo, bardzo mi to odpowiada. Drugie danie zamówiłem tak troszkę nie wiedząc do końca, co zamawiam. W sensie wiedziałem, że to będą duże krewetki i wiedziałem, że będzie guanciale. No i mamy duże krewetki, które według menu miały być owinięte w guanciale, a jest to raczej krewetka i na to jest rzucone takie lekko podsmażone guanciale. Przez to troszkę tutaj to się wszystko gubi. Są naprawdę fajne, wielkie krewety, no zobaczcie zresztą.
Ogromne. Są to krewetki argentyńskie i one są same w sobie bardzo smaczne. No ale przez to, że to nie jest jakby owinięte, no to tak trochę jemy najpierw krewetkę, potem guanciale, no można jakoś to sobie połączyć i cudować, dzięki czemu do tych krewetek dochodzi taki troszkę słony smak, ale myślałem, że to jednak będą takie zawijasy. Zamówiliśmy jeszcze dwa desery, bo słyszeliśmy, że desery w tym miejscu są pyszne, zwłaszcza sycylijskie cannoli. Cannoli to są takie rurki z kruchego ciasta nadziewane serem ricotta, w zasadzie takim kremem na bazie sera ricotta. Do tego mamy tutaj pistacje, mamy kandyzowane pomarańcze. Na talerzu były dwa cannoli wcześniej, także dość duży deser i bardzo smaczny, bardzo dobre cannoli. Nie jestem może specjalistą, bo jadłem cannoli kilka razy w życiu, w Bostonie i w Rzeszowie i nie wiem czy gdzieś <laughs> jeszcze, także takie dziwne miejsca. Teraz jem w Zakopanem i to też mi smakuje, nie wiem czy nie najbardziej ze wszystkich cannoli, których próbowałem. Myślę, że warto tutaj to zamówić na deser, a drugi deser no to takie klasyczne tiramisu, też duży pucharek, dużo kremu, jest biszkopt, jest to wszystko przysypane kakao, bardzo solidne, bardzo smaczne tiramisu. W desery tutaj w Per Amore naprawdę potrafią, aż mam ochotę tutaj przyjść na więcej. To było smaczne włoskie jedzenie z bardzo dobrych produktów, było to czuć w zasadzie w przypadku każdego dania. Najbardziej nam smakowała chyba pizza oraz desery, chociaż ten makaron też był naprawdę dobrze przygotowany. Sam bym wybrał troszkę inny. Czas na ceny. Pizza 38 zł, spaghetti cacio a pepe 32 zł, krewetki z guanciale 54 zł, woda 750 ml 16 zł, kieliszek wina 15 zł, tiramisu 18 zł, cannoli 18 zł i espresso 8 zł za jedno, łącznie 207 zł. A tutaj dostaliśmy jeszcze takie beziki różnokolorowe w ramach takiego pożegnalnego prezenciku. Wielokrotnie mówiłem w środku, że z chęcią bym tutaj wrócił na inną pizzę, na inne desery, na inne makarony. I tutaj wrócimy faktycznie jeszcze w tym filmie, ale na śniadanie. Tak jak obiecałem, wróciliśmy do Per Amore na śniadanie. Złożyliśmy już zamówienie, mamy kawkę, cappuccino za złotówkę do śniadania. Te śniadania zarówno nawiązują do włoskiej kuchni, ale są też takie bardziej polskie, są na słodko, są wytrawne, są jakieś gofry też wytrawne. Zamówiliśmy dwa śniadania. Jedno takie tłuste, pokaźne, obfite, a drugie bardziej fit, bardziej na słodko też. No i tym drugim śniadaniem jest owsianka, niestety słaba, nie ma tutaj co się rozwodzić, słabo zrobiona, po prostu rozmiękła, niezbyt smaczna, mało też dodatków jakichś takich fajnych. No a drugie śniadanie, które jest i ciekawsze, i smaczniejsze, to krzepka kiełbasa, czyli mamy trzy różne kiełbasy. Jedna to jest taka zwykła biała kiełbasa, druga to jest sycylijska kiełbasa z dodatkiem kopru włoskiego, a trzecia to apulska kiełbasa z pistacjami. Te kiełbasy są własnej roboty tutaj i rzeczywiście po ich spróbowaniu czuć, że to nie są jakieś tam kupne kiełbasy, jakieś pierwsze lepsze kiełbasy z dyskontu, tylko faktycznie One smakują naprawdę dobrze i też czuć smak tych dodatków, zwłaszcza tego kopru włoskiego w kiełbasie sycylijskiej. Mamy też dwa sosy, jeden taki musztardowy, a drugi nazwany jako sos whisky. Rzeczywiście gdzieś ten posmak whisky jest w tym brązowym sosie. Jest ten sos taki lekko słodkawy, ale bardzo fajnie się komponuje z kiełbasą. Mamy też chleb ciepły, gruby, podany chyba z ręcznie ubijanym masłem. Tak ono wygląda przynajmniej. Także jest to całkiem niezłe śniadanie, sycące. No jedyny minus to czekaliśmy strasznie, strasznie długo. Chyba godzinę od zamówienia. Dostaliśmy śniadanie, wcześniej dostaliśmy cappuccino, zdążyliśmy je wypić, poczekać jeszcze kilkadziesiąt minut i no, dostaliśmy dopiero nasze śniadania. Zostaliśmy tutaj przeproszeni przez obsługę, no ale taki niesmak pozostał troszkę. Tym bardziej, że ta owsianka no niestety nie spełnia naszych oczekiwań. Na całe szczęście chociaż jedno z dwóch śniadań jest bardzo smaczne. A to się kręci?
To się kręci.
Aha. Po śniadaniu zamówiliśmy jeszcze taki deser. Można go sobie zamówić do kawki, można sobie w ramach takiego deseru tutaj coś takiego zamówić. To jest w karcie jako cornetto, ale tak naprawdę to jest po prostu coś w rodzaju deseru dnia, takiego śniadaniowego deseru dnia, bo tutaj mamy babkę na bazie Bombardino, a w zasadzie z dodatkiem Bombardino. Bombardino to taki likier, a tutaj mamy jeszcze jakiś taki mus, pewnie malinowy, jeszcze nie próbowałem, także nie wiem. Wygląda to nieźle. Nie wygląda ta babka na suchą, tylko na taką wilgotną bardziej. Dobra. Jeśli przychodzicie tutaj na takie bardziej typowo włoskie śniadanie, to możecie sobie zamówić kawkę i właśnie coś słodkiego. Są jeszcze francuskie rogaliki. Ile to wszystko kosztuje? Śniadanie grzybka kiełbasa 24 zł, owsianka 16 zł i za złotówkę można domówić jedną z kilku kaw. Nie są to wszystkie kawy z oferty, ale jest i coś z mlekiem, jest i espresso, jest i americano. My mieliśmy akurat cappuccino. Do tego to cornetto, czyli taki deser, śniadaniowy deser dnia, 8 zł. No i woda 16 zł za dużą butelkę. Jeśli dacie radę bez kawy, no to 16 zł zaoszczędzicie w kieszeni. No jeszcze taka informacja, no tutaj ze względu na ten długi czas oczekiwania dostaliśmy to śniadanie w prezencie, w sensie nie dostaliśmy rachunku za dzisiejsze śniadanie. Też pani bardzo przepraszała. Ponoć kucharz, który dzisiaj był pierwszy raz, zajmował się śniadaniami w tym miejscu, no i jeszcze się do końca nie wdrożył, przez co to wszystko tyle trwało. Oby to był tylko faktycznie wyjątek, a nie jakaś reguła. Pyszne jedzenie w dzisiejszym odcinku, prawda? To nie jest w ogóle nasz ostatni film z Zakopanego. Będą jeszcze dwa albo trzy, choć nie tylko z Zakopanego tutaj muszę przyznać, to będą raczej okolice. Pamiętajcie w ogóle o naszym przewodniku po restauracjach w Zakopanem i okolicach. Już wkrótce będzie miał on swoją premierę, więc nie zapomnijcie zapisać się do naszego newslettera. Link do zapisów wyświetla Wam się teraz na ekranie, znajdziecie go też w opisie i w pierwszym komentarzu. Dajcie znać, na jakie ciekawe miejsca Wy trafiliście na Podhalu, gdzie Wam najbardziej smakowało. Piszcie wszystko w komentarzach, a ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!